Patrzcie tutaj, jak obijam powoli.
Sama dekeremi, to
Patrzcie, ja ich
A ile pączków dzisiaj zjedliście?
Jest środa.
Środa? No jak?
Co będziesz zrobił tłustą środę?
Przecież jest czwartek, 26 to zawsze jest czwartek. A ile pączków dzisiaj zjedliście?
Dzisiaj jest środa.
Ja chcę.
Tak,
Czekajcie.
Zagrajmy top tower najpierw, czy nie?
No.
Ej, Tisana huge, Tisana zabija.
Ona leci jak coś sama.
Ja sobie
Jest na zero, jest na zero. Masz musi.
Elo?
A ile pączków dzisiaj zjedliście?
A dzisiaj to czwartek?
Dzisiaj jest środa.
Dzisiaj jest środa.
Środa? No jak?
Co będziesz zrobił tłustą środę?
Przecież jest czwartek, 26 to zawsze jest czwartek.
Masz 15 pinga.
No bo ja gram w Berlinie.
Jak tego plusa weźmiesz, to następny twój ten ma damage większy.
Ej.
No co, Eka?
Po jakim czasie się traci bana jednego?
Ale co?
No i pokazuje eta download.
Co to było?
No, damage
Skąd ten
No, to z plusa, to z plusa. Jak weźmiesz.
Z plusa.
Ej, taczki są w chuj ważne jak coś. Taczka daje chyba więcej niż cały wave golda.
No.
No.
Ja pierdolę.
Nice. Jak tam, Maciek?
Co? Ja GMA wbiłem dzisiaj.
Czym?
Czy punkty?
Kurwa, widziałem, co mi na privku napisałeś, mnie podgryzałeś. <laughs> Ale dobrze, dobrze.
Cały czas, bo ty cały czas tak kurwa gadasz.
No wiem, no.
A jak gada, co?
Ja to wyjebane, no on cały czas mówi, że o, najwyższy w teamie, skupcie się kurwa na solo.
Maciej Sigma.
No Solkus jest tak niegrywalny.
No to prawda.
Jest.
Rel.
Sezon na sezon jest coraz gorzej.
Nie, w tym sezonie jest wyjątkowo.
Nemesis też hardstack.
Stary, jak ja spotykam tego. <laughs> Ostatnio Krauniego spotkałem na soloku, ma 200 punktów, 50% ratio <laughs> na 400 gier.
No.
Aha.
No, Eclipse już.
A on wygrywa? What?
No, flashować może.
Bez flesza.
Dobra, bez flesza,
Nie będziemy mieć flasha teraz, to jest spoko.
O, idzie, idzie.
Nie, ono się jeszcze będzie kastowało chwilę.
No i jakbyś cofnął teraz, to byś zdążył, ale chyba już ten.
Oj.
Chyba już chuj w to, nie?
Nie chcesz się z nim bić?
No właśnie.
On nie ma flasha, nie ma flasha. O, nice try.
I nie mogłem podfleszować, nie? Czy mogłem?
Wydaje mi się, nie, ciężko.
Nie, no bo jego nie.
Jak ci stuna już kliknął, no to nie.
Stary, najlepsze wymyśliłem przez 5 minut to jest tak. Kackos, chyba Kupkos i chuj.
Ej, bo mamy freebana, nie? Aktualnie.
Może
Chcecie coś konkretnego zbanować im?
Może Waj, nie wiem.
No, nie, wy tą waj.
No to możemy Waj banować, no.
Ja ufam trenerowi.
Wypierdalaj, jest druga.
O, to jest okej, no. Ale jak ty to powiedziałeś, to wiesz.
No właśnie, nie takie aury, no.
Varus pod flexa.
Ezreal?
No jest...
No jest Ezreal.
Ambessa, Wiktor, Ezreal, Corki.
No to jest Real, no.
Ale co do tego bierzemy?
No, co do tego chcemy?
Czy mi generalnie jak chcecie i macie co, możecie mi Azira już piknąć. On pewnie zagra Wiktorem, ale to jest git.
Chyba, że ty chcesz Wiktora, nie?
Mogę... Nie, chyba Azira wolę.
Okej, no to...
Ezreal, Azir to jest taki klasyczek, nie?
Azir first pikowany w lecu.
Ja bym brał jak to ja dużo dżunglerów się podoba.
Daj tego rakietona. Krokodyl!
Dawaj, daj Kha'Zixa, daj Kha'Zixa, daj Kha'Zixa.
Ale to jest pewny pik? Okej, pewny.
Pewny pik, nie?
Nie, o...
Nie, bo ja bardzo lubię.
Jak oni wezmą Leonę, to biorę Rel, jak nie wezmą Leony, to ja biorę Leonę.
Nie, ale kurwa, merce, nie? Bierzemy merce wszyscy jak coś.
Oj tak, bierzemy. W sumie Talia też.
Ja nie mogę.
Uff.
Ja robię merce.
Muszę na Ambessę tam mieć.
O.
Rel?
Rel.
Sigma bez słowa wziął.
Tylko wideo są mogą być.
Czy oni mogą szukać level 1, jakiegoś late invade'a, to oni mogą chcieć swapnąć, nie?
Mogą.
Mi się wydaje.
I spróbuję sprawdzić, czy oni przechodzą.
No dobra.
Czekaj, u mnie ich nie ma, jest Skarner.
On widział Warda? Widział, nie?
Normalnie są jak coś.
Nie.
Raczej mają normalne.
Jesteśmy w stanie go jakoś schizować?
Ja Varusa stankowałem.
Właśnie myślę nad tym. Trzeba podejść przy ścianie.
Ja i Varus cofamy teraz.
Ambessa idzie do ciebie. Leona tu jest. Aha, oni sapują.
Co płem, to nam idzie, będzie Ambessa
Czyli Ambessa jest pod miną, tak?
Ja tego nie robię.
Czyli co robimy? Ty cofasz na drugim wave'ie?
No.
No dobra.
To może to być? Nie, nawet chyba.
Nie, Ambessa była topside.
Ta.
Dobra, to jest git, jest git. Mam exp, mam zaraz drugi level.
Ja jeszcze jednego plate'a wziąłem jak coś. Jesteśmy fine z tym assignmentem?
Tam dolną skatla. On nie gra cleansa.
Barierę ma.
Dobra, git, git, git. I teraz możemy szukać dive'a.
Ta.
Ja mogę
Będzie Leona.
Ambessa się puszuję.
A, expo, no.
Jestem pod midem?
On dead jest. Nice.
Ładnie.
Bez flasha.
Ja mogę mieć prawie na topie. Jak chcesz, ty jesteś chyba szybciej od Leony, chcesz ten?
Nie widzę, gdzie jest Leona w ogóle. Nie wiem, gdzie była. Może być krzaku.
Ja sejwuję TPK na fighta.
Talia może otworzyć tędy z R-ką, okej?
Okej.
A to jest greedy od niej.
Varus na 0, Varus na 0.
Bez flasha.
Mogę ją shufflować na tym wave'ie teraz.
Ja mogę teraz mieć mowa do mnie, okej?
Mogę podejść, no podejdź do tego mida.
Ambessa zrecallowała ma Nie ma erki Skarner.
Zaczekajcie na mid prawie, Varus odpuszcza
Ja mam pierwsze zejście mam.
Skarnera bijemy, 1 HP ma.
Dobra, idę.
Ej, ja tu tepuję, go walka, walka, walka.
Varus bez flasha.
Tak, jest.
Skarnera.
Widzę cię, Maciek.
Ej, jestem tu, Maciek.
Varus, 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 bez flasha.
Daj się ruszyć!
Talia? Talia? Kurwa.
Tutaj Ambessa jest.
Bić, grajcie.
Leona, Leona, Leona. Mam W za 5?
4 sekundy mam doku.
Leona nie
Ambessa, Ambessa.
Ambessa gra.
Ambessa, Ambessa.
Co?
Nie ma erki, ma flasha.
Talia bez flasha, dajcie mi tu wyjść.
Wracam do mida.
Ambessa ma tego TPK czy nie? Tepnęła
Nie ma.
Tepnęła chyba tutaj, na walkę.
Nie ma, nie ma.
Jestem mid?
Jestem mid, jestem mid.
Czyli...
Leona bez erki.
Ja byś lubił z nim.
Ja nie jestem w kondycji, ja naprawdę muszę cofnąć, bo ja jeszcze ten midway, co teraz idzie, chcę go wziąć i cofnąć.
Albo razem zagramy bota.
Dobra, dobra.
Jest
Weź tego wave'a wezmę, więc możesz iść bota strzeli, ja nie zobaczę.
Zaraz jak coś.
Iść bota? Dobra.
Możesz iść, możesz iść.
No, no. Mamy za dwa.
Ja mam TP na topa, to w razie zrobię, będę skuszył potem. Możemy grać potem tower na bocie.
Ulta, nie mam cleansa. Muszę cofnąć, mam 1500 golda i tak.
Nie wiem, czy nie jestem przypadkiem dead.
Ja bym zagrał na tym wave'ie nawet w trzech bez Kha'Zixa możemy.
Warto, że ja mogę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę na walce.
Ja cofam, ja cofam. Pamiętajcie, even numerki zawsze biorę mid prio. Nawet jak gram 1 na 3 czy coś, to ja zawsze mogę sklearować midwave'a. Więc wy możecie sobie grać od side'a.
Ambessa za plecy.
Ja też.
Ja tepuję do lewej, ale mam Erkę za 10.
Biegnę, biegnę.
Okej.
Powoli, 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 dobra?
Tutaj,
Talia nie ma flasha, Skarner bez flasha.
Patrzcie tutaj, jak obijam powoli.
Jesteśmy sama, dekery mi, to
Patrzcie, ja ich
Tam mam besa, czy besa?
Erkę za 5 mam. Ja jestem na flance.
Możemy, możemy.
Ostał out, albo...
Ja jestem na midzie jak coś.
Tak.
Trzeci Drake teraz, co
Nie,
Wiem się biją, oni są chunk, oni są chunk.
robimy?
I tak grajmy, i tak grajmy.
Flashujmy ich.
Pół HP. Ambessa,
Ja jestem na topie, nie mam TP, Ambessa też nie mam TP.
Tak?
Wejdźmy, wejdźmy.
A biegnę do was w ogóle.
Dalej, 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 dalej.
Przyję dalej topa.
Tepek to nami, ale jest fajnie.
Tutaj, tutaj, Talia.
Jak coś mnie tam nie ma, 4 na 5 jesteś.
Daj mu coś.
Ja nie mam jak.
Mid tower, mid tower najpierw.
Nie mają wizji w ogóle.
Generalnie chcemy wziąć wizję i dać Ezrealowi i mi poke'ować później, nie zaczynać po prostu na Może być talia, okej, jeśli oni wejdą
Ja gram jak debil na bocie, dobra? Ambessa.
Ja wziąłem midwave'a.
tam na bocie, to zaczynamy od skana.
Tak.
Talia tu jest.
Wszyscy są?
Skarner wchodzi.
Ambessa szuka TP, ja też mogę TP.
Możemy się bić?
Flasha.
Chodź Azirem.
Możemy szukać.
Bez E jest.
Ambessa jest bot. Dobra, nie typuję jeszcze.
Weźmy wizję.
Dobra, biorę jeszcze jeden midwave, biorę jeszcze jeden midwave.
Biorę wave, Ambessa na move'a.
Jeszcze będą wchodzić.
Grać.
I teraz krytykują.
Oni muszą zgrupować.
Wchodzą w nas.
Patrzę na
Ambessa jest na move'ie, ja mam TP.
Weszła
Do nas trollowa.
No,
Red.
Wchodzę Varusa, wchodzę Varusa.
Ej, tepuję za plecy, tepuję za plecy. Ej, to możemy do przodu jakoś, ja flaszę.
Ale ej, ej, ej!
Skarner bez ulti, Ambessa, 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 Ambessa.
Ambessa, Ambessa. Heralduję mida, heralduję mida.
Slasha.
Wyszedł,
Idę, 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 idę.
Skarner bez ulti, Skarner bez ulti.
Czekaj, czekaj, bo tam patrzę.
Idę do ciebie, go.
Talia flash.
Co tam?
Kurcz.
Mid bot power, driftujesz tam do bota?
Zwykle jest, ja
Dawaj, dawaj, Zamulek. Mam dwa.
Się znasz na tym, tak? Okej. Panowie sami tam jesteście jak coś.
Tak, za dużo.
Idę, idę. O nie idę. To możesz spróbować wydriftować.
Musimy smoka grać, co?
Jest soul za 70 sekund.
Ej, tam Ambessa jak wysoko się...
Mark
Wysoko. Ważne, że jeszcze Erki nie ma. Jeszcze my coś ten?
No, Leona też nie RP.
Jestem z tobą.
Na mnie Ambessa,
Bijmy się z Renektonem, z Renektonem, z Renektonem.
Am straka, am straka.
Patrz, patrzcie.
Jest.
Wygrywamy, wygrywamy, spokojnie.
Wygrywamy, wygrywamy.
Ambessa? Nice.
Jest.
Bottom, bottom?
Nice.
Tak, tak.
Czy... Nie wiem, czy skończymy.
Jest.
Kończymy. 30 sekund?
Nie, róbcie Drake'a safe, róbcie Drake'a safe.
Nie, nie skończymy, nie skończymy.
No,
To blue jest illegal w ogóle, możesz go tam baitować.
Tak, ja się z nim napierdalam.
Ambessa na bocie, możecie wlatywać w niego raczej.
Ja Varusa?
Tak.
Biegnę, biegnę.
Szukać.
Nie ma flasha. Jeszcze chyba.
Ja stoję na turna, dobra?
Skarner może mieć
Mi się wydaje, że turn, mi się wydaje, że turn.
Gramy? Dobra.
Go, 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 patrz na mnie.
Go, go.
Talię?
Talia, Talia, Talia.
Talia?
Nie mogę się.
Flash, flash, flash.
Ambessa, Ambessa.
Ambessa, Ambessa.
Rekan?
Flash, Ambessa. Ambessa, flash.
Raczej nasze.
Atakan najpierw nie chcemy?
Nie, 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 nasze lepiej.
Talia
Mamy jeszcze jakiś endgame, bo oni nie mogą.
Talia flasha nie ma.
Ej, tu na face Chcemy?
Mam twoją merkę. No oni trolują, oni trolują, oni trolują.
Mam straka, mam straka, mam straka.
Plecy
Skarner bez erki.
Idę. Per target Skarnera?
Ja nie żyję jak coś, uważajcie.
Talia, Talia? Flasha?
Mam zero.
Tylko Ezry.
Chodź na flankę, możesz grać powoli.
To jest flash.
Kurwa, bardzo slasha.
Fine.
Dwa flash. Flashy są carry.
Ciężko mi.
Ale Talia mid, oni ignorują to.
Zabezpieczyć.
Ma Atakana.
Uważajcie, ja puszuję.
To od topa grajmy, co? Spuszymy topa mocno po prostu i wypnijmy tak.
Wy tam możecie grać, ja już skuszuję go.
Okej. No ja od pleców idę jak coś w razie co.
Ej, nie chcemy tutaj poszukać? Ej, ja bym się w nich wpierdolił.
Ja za plecy.
Go, go, go,
Powoli, powoli, graj, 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 grajcie, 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 grajcie.
Daj warda, daj warda.
Go, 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 go.
Talię?
Ja gonię Varusa, gonię Varusa.
Bijemy Skarnera z Renektonem.
Kończmy, kończmy.
Masz coś?
Nie ma.
Daj jej, daj jej. Ona zginie.
Dwa sekundy, dwie sekundy, go, go.
Ej, dobra, powiem wam coś, w tajemnicy, nie? Karny jest niegrywalny matchup w ogóle dla Kha'Zixa, ale kurwa, tak poczułem, czułem, że nim kierujecie, nie? I chciałem zagrać, sorry, sorry, nie? Zaufaliście mi, ja serio, Kha'Zix
Ej, a jakbyśmy grali z Xayem, to byś teraz się do tego przyznał?
Nie, jakbyśmy grali z Xayem, to nie wziął Kha'Zixa, nie wziął Kha'Zixa.
Ej, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź z gry.
Solo queue, sorry. Sorry Rift Legends, solo queue habit.
Nie był to dobry Kha'Zix, nie był to dobry, nie będę ukrywał.
Ej, a flexujemy Tristany z Zwyro? Z Viro?
Co? Nie, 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 nie. Co by się stało, jakbyśmy piknęli Syndrę? Myślę.
Syndra Jungler, co?
Syndra Jungle, spoko.
Zamulek na AD carry gra, to też flex.
Jakiego junglera chcesz do tego dobrać?
Ja bym Pantheona wziął.
Okej, to git.
Ej, Zwyro, nie wiem, czy zacząłeś ironię, nie flexujemy Syndry, frajgo cię robi w chuj.
Dobre, dobre.
Nie, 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 a, Nie słuchałem.
Pantheon.
To idealnie, kurwa, Tristana w Nocturna. Ale jak chcecie coś innego wziąć, to nie zbanuję Tristana.
Ale nie zbanują Tristany.
Jeszcze nie teraz.
Dobra, co chcemy brać?
Support.
Supporta mam wziąć Tristanę.
Czy Tristana?
AD carry, AD carry, AD carry.
Tristana nie zbanują.
Lepiej Tristana imo.
No co szybko, Tristana?
No, na moją odpowiedzialność.
No możesz wziąć, no.
Mogę wziąć Eliskę i Poppy.
Nautilusa możemy flexować dalej, nie?
Tak, do topa też.
Nautilusa możemy flexować do topa.
Ale wezmą Brama, to jest obvious.
To co, na Tutan?
Jakąś fiorę chcą?
Siedzi Nautilus, czy nie?
Ale w sensie, że do topa flex.
Zagrać. Ale jak to jest flex, to mogę na auto, no.
Po co zbanowali
Tak, flex.
Ale flex czy nie? Prygo.
No flexuję pan to Nautilusa dalej, nie? Jest git. Możemy, możemy, no tak.
No to kurwa go.
Czekaj, let me cook.
Fajnie jakbyś miał jakiegoś czempiona, co w ogóle Emery sobie side'em będziesz mógł grać, czy ciężko?
Jone, ją. Imo, Jone tu wywozi. Jezu, mam tyle setupu, pikuj tego Jona.
Dobrze.
Tyle setupu.
Ale Irelia by siedziała na topie.
No, pod Wicent.
O, bez kitu.
A ile pączków dzisiaj zjedliście?
Dzisiaj jest środa.
Ale w sklepach były pączki.
No właśnie nie było.
Dobra, nie. Teraz cisza, cisza, uwaga, oglądajcie cinema. Zamulek. Czy tłusty czwartek zawsze wypada w czwartek?
No.
Jesteś pewny?
Tak.
Okej. Kurwa, szkoda. <laughs> Powiem ci, że mnie kiedyś złapali na tym, że nie.
Zamulek, to jest bliżej ziemi. Mars czy no, w sensie księżyc?
No księżyc.
O, to dobre. Okej, a czy księżyc jest planetą?
Nie, jest gwiazdą.
<laughs> Dobra, kurwa.
No ale nie?
Szybko, na szybko wpisuję na internecie.
No nie, no ale czy księżyc jest gwiazdą? Księżyce nie są ani gwiazdami, ani planetami.
Frygo, czy księżyc jest gwiazdą?
Możesz powtórzyć pytanie?
Księżyc jest gwiazdą.
Ile mam czasu na odpowiedź?
Dobra, tyle ile
Nie jest ani gwiazdą, ani planetą.
Ale to ale ja to kurwa powiedziałem 15 sekund temu.
Czy jesteś w stanie wymienić wszystkich sąsiadów Polski?
No, mógłbym spróbować, no.
No daj, no.
No to <clears throat> Niemcy, Czechy, Rosja, Ukraina, Słowakia, Słowacja, Ukraina to mówiłem?
No.
Ja.
Coś na dole jeszcze została jakaś kurwa Grecja może?
Okej, Grecja, mamy 6.
I ile jeszcze mi brakuje? Jeden.
No jeszcze jeden, no.
Na U.
to U. No Ukraina to powiedziałem.
Jeszcze jedno na U.
No ale no to U.
Trump podpowiedź.
Jak kurwa Stany.
Okej, to o, gra.
Daj, flash, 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 flash. Maciek.
Aha, ja myślałem, że smoga tak jakby ten.
Za daleko, za daleko.
Dobrze, Worf, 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 Worf.
Ja myślałem, że tak jakby, że wchodzimy do krzaka i smoga tak jakby rzucamy. Okej, my god.
Nie, nie,
Potem blue będę mida. Też nie wiem, czy jest sens, tak szczerze.
Nie, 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 nie ma.
Jestem fine. Bez tego są na bocie.
No sweeper, dawaj tu.
To wsadź teraz,
Zaraz wave się będzie bounceował, więc później możemy.
Co ty chciałeś tym to cofnąć?
Ja mogę ci pomóc nawet tutaj zinvadować, jak chcesz.
No ja nie wygrałem 1-1, tak wejdzie to będzie git.
Okay.
Bez bariery, 1 HP jak chcesz. Ja mogę mieć move
Myślisz, że jest?
Gdzie jest Nocturne?
Na blue, na blue, na blue, na blue.
Bard ma flasha czy nie?
O, Bez, bez, bez W, bez W, bez W.
O. Mam W?
Jestem na bocie.
Bez flasha Koras.
O, kurde,
Mam barierę, mam barierę. Daj mi, daj, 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 daj.
Daj mu.
Ja biorę mid Daj mi solo.
mogę.
Spada co do zera, spada jak komar.
To jest
Daj, daj, jak się wave będzie crashował. No, możesz skakać, no.
Ja patrzę na midzie.
A, ja jestem dead raczej.
Ja jestem na midzie prawie, jak do bot side'u idziecie.
Ja jestem dead, jestem dead, jestem dead.
Ja uciekam, Tristana dead.
Żyję.
Żyjesz?
Ja już. To jest jebane.
Bardzo zerki.
Okej. To z exhausta ziomek.
Nice.
Mam pierwsze zejście z mida. Idę do bota, idę do bota.
Nie, wyjdź stąd po prostu, no.
Ej, ja
Na pewno, ale ja mam pierwsze zejście. Jak możemy się bić, to...
Graj Ja tu mogę tepnąć też.
Widzą mnie, widzą mnie.
Gdzie tego?
Rumble tu, Rumble jest zerko, dobra, tepuję, tepuję, all in, all in, all in.
Nie kobić, nie kobić.
To jest tam ryba.
Korki sobie jeszcze, uważajcie.
Run ma w miarę low.
Uważajcie, uważajcie, do tyłu.
Kurwa, skancelowałem autoatak.
Bez flasha Koras.
Proszę. Mogę zrykać pod wieżę, ale nie
Ja wracam do mida może, co? Możecie wyjść, ja wrócę do mida?
Nie zabijecie, nie zabijecie się.
To byłoby 1 za 1, ja po prostu zjebałem.
Look, look.
Na którym mida idzie?
Ja wyskoczę. Oni typują, oni typują.
Masz coś?
Ja uciekam.
Pomóż?
Jesteście fine?
Nie wiem jak. Masz flash?
Nie. Wydaje mi się, że w ogóle wygrywam, ale it's fine. Już uciekaj zaraz. Masz na niego?
Ja widzę.
Jak to wygląda? Jak to wygląda?
On nie ma
Wygrywamy, wygrywamy.
Ja tu zaraz skoczę, ja tu zaraz skoczę.
Wygrywamy.
Jestem, jestem, jestem tam. Dostanę reset, dostanę reset.
Tak. Jeszcze tylko Barda już nie overchase'uj.
Idę w topa, idę w topa.
Nice.
Mam jaka w bazie, cofam.
Ci pomóc.
Biegnę, biegnę, biegnę. Nie mam skoku.
Ja biorę tier dwójkę, dopiero po tier dwójce mogę tepnąć do was.
Nie, nie będzie Korkiego w fajcie. Możesz trochę kupić czasu? Jestem, jestem, jestem.
Mogę, mogę?
Rambla? Ja jestem zaraz jak coś, ja jestem zaraz.
A to Ramblarka?
Ma. Ja nie klikam.
Tepam, tepam za nie. A nie mam TPK. Żartowałem, żartowałem. Schodzę.
Ja biegnę, ja biegnę. Ja zamykam z drugiej strony.
Flash na flash na.
Mam hexflasha.
Tepuję za plery, tepuję za plery.
Nocturne bez flasha, Bard też.
A, mam Nocturna.
Maciek dojazd.
Masz coś? Jest dead, jest dead.
Oczywiście.
Zabijasz go czy nie?
Ja nic nie widzę jak coś.
Biegnę, biegnę. O kurwa.
Ja idę do mida, ja idę do mida, wezmę mid tower. Podejdę pod ten tower, to erkuj.
Lecę, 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 lecę.
Ej, tu będzie bitka.
Jestem na bardzie.
Tepuję... A nie, to Wiktor?
Bardet, Bardet, Bardet.
Wiktor bez flasha, Bard jest dead. Tu jest.
To jest Rumble, Rumble.
On chce wytepować, on chce wytepować.
Okay, Rumble tepuję out, tepuję out.
Okej.
Okej.
Nie typuję, to widać, to widać. Chyba.
Sorki. To ty grałeś w lecu.
Ej, dobra, ja zostanę botem.
Powoli musimy.
Jestem tutaj.
Pamiętajcie, żeby grać z Tristanem.
Nie mogę, nie mogę.
Jak się jak tu.
Tak szczerze, ja tu mogę syn robić we dwójkę.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, chcę.
Okej.
Okej,
Okay. Czekajcie chwilę.
Zagrajmy top tower najpierw, czy nie?
No, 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 no.
Ej, Tristana huge, Tristana zabija nam idzie.
Tristana leci jak coś sama.
Ameryki.
Jestem na zero, jestem na zero.
Ja tu biegnę niby.
Ja nic nie mam.
Ale nie gramy top tower, gramy top tower po prostu.
A najpierw tower w Atakana, ja już chyba to wezmę.
Top tower, top tower.
Mogę cofnąć?
Tak.
Tak.
Czy robimy Atakana?
Nie.
No.
Oni tracą bot wave'a, top wave'a jak coś, to jest tylko Drake jeden. Whatever.
Lock in, panowie, nie?
Młody?
Ja mam TP za 20.
Ej, ej, tu, tu, tu.
Erkuję tu.
Okej, my bad. Nie wiem, że Bard miał jeszcze erkę.
Jak
Tylko nie
Może flash po mnie?
nasze pójdą, to zabijemy.
padnijcie, bo nas teraz zrobią. Fine.
Mogę tepnąć za 8 do wieży.
Chyba nie. Bariera chyba poszła.
Pokat mi da szukajmy.
O!
A, Wiktor?
Nie chcemy Nashora robić?
Wiktora szukamy na midzie.
Róbmy Nashora.
Bez flasha, bez flasha, bez flasha, bez flasha.
Kurwa, jakim jestem gównem!
Bardzo serki.
Nie, nie przejmuj się,
Ej, czekaj na midzie, patrzcie.
Biegnę, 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 biegnę.
zabiłeś jednego. Dobry. Idę, idę.
Wiktor bez flasha jak co.
Jesteś sobie bazy
Bardzo slasha.
Ej, zamykam,
tepam.
Mam dwa same, mam dwa same.
zamykam, zamykam!
Tak, do końca, do końca.
Ej, zamykam, zamykam go!
Barda go, nie?
Maciek, zestunuj!
Nie mam nic.
Dobra, masz Nashora?
Bardzo slasha, bez slasha, bez slasha.
Nie, kurwa, jestem tak chujo!
Go Nashor, go Nashor.
Cicho, cicho.
To morda, no.
Trzy itemy, Big Spike.
Ja potem wezmę golemy i mam czwarty item, okej? Dla mnie to jest swój żeby mieć tego BTK. Chuj, idę, idę, idę.
Okej, to jest git.
Fajne.
Będę za 7 sekund, będę za 7 sekund.
Dead?
Jestem tutaj, jestem tutaj.
Fine, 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 możemy to wygrać.
Gramy, gramy.
Miałem S za 8.
Okej.
Uwaga, Wiktor burza.
Ej, ja nabijam tornado, jestem w walce.
Wiktor raczej.
Nie mam nic, nie mam nic, dobra.
Średnio, średnio.
Jestem tutaj, po tego.
Wiktor bez flasha.
Okay. Ja nie mogę.
Bo korki bez flasha.
Ej, ej, to,
Rumble
Rumble top.
ram top.
top, Rumble top.
Okej, to puszymy, puszymy.
Gram tego towera. Tower, tower.
Ja hukuję, ja hukuję.
Ja one-shotuję tower.
Może nie stakujmy się.
Chwila, chwila.
Pół trzymam.
Do mida, do mida, do mida.
That's fine.
Ja szukam tego barda jak coś. Dajmy tutaj pinka, jak mamy.
Zero ma Nocturne. Nocturne ma zero.
O,
Jestem zrotowany.
Zawalił.
musimy...
Wiktor?
Tego Wiktora?
Wiecie, ciężko przejść, ciężko przejść.
Jest tutaj low Nocturne jak coś. Tristaną grajcie.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Nie wiem, jak to wygląda. Idę do was.
Wygrywamy, wygrywamy.
Gramy?
Korki bez W, korki bez W.
On
Back TP?
Nie, nie, korki złączyć wave'y, nie mamy na szara.
korki.
No, tak średnio mi się to podoba.
Nie wiem, czy Możemy, mamy barona jeszcze chwilę.
Możecie próbować jednego towera. Wydaje mi się, że jak zintują, to weźmiecie. Tylko grajcie z tym, z Jonem. Oj, oj.
Nie mam
Nie mam many, stary.
No dobra.
Tristana.
Nie, nie podoba mi się to.
Dobra.
Kurwa, może SS Liga?
Kork jest giga low. No to cofnijcie, cofnijcie. Tak, uważaj na Nocturne.
Znaczy no kurwa, kogokolwiek shokujesz, to ja one-shotuję, nie?
Idę na bot linię, jak się Kroksali, chodźcie to.
Jak coś.
Ej, to poszukałem mnie w topie.
Nie?
Erkują cię?
Ja schodzę do ciebie tutaj, schodzę jak coś.
Tak, no. Ja mida idę, patrzcie mida.
Ej, ja będę długo żył, będę długo żył, będę długo żył.
Daj do reda, do reda, do reda.
Ja mida szukam w razie co? Na co nie ma, jak co?
Ej, chodźmy do topa.
Mida, chodź, chodź mida, chodź mida, chodź mida, chodź mida, zabijemy.
O, finish midem, no.
Finish, no.
Kończymy grę. Okay.
Kurwa, znowu mnie zerkował.
Rumble ultima, ale na jednego wave'a jak coś, musimy bronić dwa wave'y.
Szmata.
Mamy kanona.
Gramy na tym, co nie zerkuje, gramy na tym, co nie zerkuje.
Mamy dwa wave'y, no.
Erkuję tu Korasa i chuj.
Tak.
Ja go przerywam, ja mu przerywam TPK w razie co.
Erkuję mida.
Możecie kończyć.
Zamykam go, patrz, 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 korki.
Mam W za jeden?
Ja Rumbla zonuję. Chcemy Rumbla?
Nice.
Tak, chcemy, chcemy, gdzie jest?
Tak, tak, tak,
Tu
Idę, idę, idę.
Macieju.
jest, tu jest, chodźcie.
Chcemy, chcemy, chcemy
Dawaj go, dawaj go, dawaj go,
Mama!
Rumbla, chcemy Rumbla.
daj mu, daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
Hook.
Ej, daj mi, bo chyba komuś ten.
Tak. Zostaw, zostaw, zostaw mi.
Pięknie. Da, tu coś wychodzi.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Pół za sekundę.
Dajcie pentę dla Raxo, penta dla Raxo!
Nie, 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 nie.
Nie ma erki, jest useless.
Esz? Kurwa, ładnie. Iś?
Ja bym ich tu jeszcze pobił raz. A szybki jest, szybki jest.
Kurwa.
Flame Horizon. Prawie.
Flygo Horizon?
Dwa razy więcej, to ciężko.
Ej, kurwa.
Ej, dobra, ja się przyznam, ja odpierdalałem syf, ale no, na razie dziś będzie zmanie.
Nie, ja dzisiaj też chujowo gram, it's fine.
Bardziej.
No i co, kurwa, gramy Tristan na Ziten.
No.
Jak coś z Wyrą, tak normalnie nie gramy, nie? Normalnie my tak.
No.
<laughs>
<laughs> Drugi blok, na którym mu to mówimy.
Dobra, to ja zmykam, widzimy się, nie wiem kiedy, chłopaki, w piątek czy sobotę?